Taka folia to zbawienie dla Twojego domu. Przygotuj miskę średniej wielkości. Dodaj do niej 3 łyżki kawy. Ważne, aby była to kawa mielona. Kawa to tani i ekologiczny produkt, który ma wiele właściwości. Następnie weź garść liści laurowych. Pokrusz je na małe kawałki i dodaj do kawy. Do miski dodaj również małą łyżkę pieprzu. Możesz użyć dowolnego pieprzu. Ważne, aby był mielony. Mieszaj dokładnie do momentu połączenia się składników. Weź folię aluminiową. Użyj nożyczek i odetnij szeroki kawałek. Na tak przygotowaną folię włóż łyżkę wcześniej przygotowanej mieszanki. Dokładnie złóż na części, tworząc zamkniętą torebkę. Najlepiej w prostokąt. Następnie weź wykałaczkę. Zrób małe dziury na jednej ze stron. Umieść torebki na blacie kuchennym, insekty będą unikać tych miejsc. Torebki włóż również do butów. Ten prosty i tani trik sprawi, że pozbędziesz się much, komarów i karaluchów z domu.